Cześć, witajcie moi drodzy, dzisiaj S T G, czyli radziecki med premium ósmego poziomu. S T G należy do tej samej grupy czołgów, którą odkurzam w nie tak długim czasie, czyli pojazdów, które można było nabyć w wersji z kamuflażem lub bez, no i one są w grze jako oddzielne czołgi. Ja miałem wcześniej S T G Guard, czyli gwardzistę, no a dzisiaj przyjdzie pora na omówienie tego samego czołgu w wersji bez malowania, czyli po prostu S T G. O gwardziście robiłem materiał dość dawno temu. W ogóle dla mnie ten cały gwardzista to był taki ruch Wargamingu, że głowa mała, bo oni wydali go z kamuflażem, który był taki sam. Gwardzista ten miał ten sam styl co Defender i wiele osób się napaliło, że to będzie właśnie drugi Defender, kiedy jeszcze Defender no, nie był dostępny, a już był na niego całkiem duży hype. No a jak szybko życie zweryfikowało, z Defenderem ten czołg niewiele ma wspólnego, no bo co go może łączyć? Tylko to, że jest radziecki, a w praktyce jest to pojazd dużo, dużo słabszy, a przede wszystkim nie tak idioodporny, jeśli chodzi o styl gry, jak Defender. No ale dobra, tam było jak było. S T G już w grze jest od dawna, można było go nabyć bodajże za obligacje. Zobaczymy, czy tutaj... O, można go nabyć nawet też za golda właśnie w drzewku, tak? Tak to wygląda, stąd, stąd ja go też nabyłem. I powiem tak, robiłem o nim jakiś materiał, jakąś bitwę widza wrzucałem, to było chyba na mapie Pilzno, o ile dobrze pamiętam, wynik był rewelacyjny. Ja oczywiście trochę na ten czołg wtedy ponarzekałem i jak zawsze trafili się tutaj jacyś ludzie, którzy no mówią, nie, nie, S T G jest super, mi się gra świetnie, to jest dobry czołg. No i dobra, no jeżeli tobie się gra świetnie i, i masz dużą frajdę z grania tym pojazdem, to okej, to się cieszę. Ja nie mam. I po odkurzeniu tego czołgu tylko się w tym, znaczy przekonałem się, że tak jest dalej. No wot się zmienił, ale moje, moje zdanie na temat czołgu się nie zmieniło i prowadzę ten kanał już od lat. Moje filmy z WOTA robią od kilku do kilkunastu tysięcy wyświetleń, więc wiem, że zawsze, niezależnie o jakim czołgu nie robię materiału, niezależnie jak słaby lub dobry on by nie był, to znajdzie się zawsze ktoś, kto twierdzi zupełnie inaczej. Mimo że na sto osób, które znam, sto osób powiedzą, że S T G jest słaby, to zawsze się jakaś później jedna znajdzie, która powie, że się te wszystkie sto osób myli. Ale najlepiej zwrócić uwagę na to na randomach, gdzie ani gwardzista, ani S T G nie jest pojazdem, który występuje w dużej liczbie, więc no, popularność tego pojazdu świadczy też o tym, że no, nie jest zbyt dobry, bo jeżeli czołg jest dobry, to tego na randomach jest pełno, czego efektem jest na przykład yy, bardzo uniwer- duża uniwersalność czołgu takiego jak Progetto i tego widzimy pełno w każdym randomie prawie, a S T G raczej pojawia się rzadko. S T G to jest med według klasyfikacji wotowskiej, na którym możecie sobie szkolić czterech załogantów, czyli dowódcę celowniczego, kierowcę i ładowniczego. Zestaw akurat załogantów jest git, bo mówimy tutaj o załogantach. Jak sobie zobaczymy radzieckie medy, to I K dziewięćdziesiąt jeden, akurat dziewięćset siedem to jest specjalna, i sto czterdzieści, i T sześćdziesiąt dwa A, i czterysta trzydzieści U. Są to pojazdy, które no, mają po czterech załogantów. Ale, ale, wró-, wróćmy do naszego S T G, ale nasz, poza oczywiście S T G, możemy sobie szkolić załogę na T pięćdziesiąt cztery mod jeden albo na T czterdzieści cztery sto i dla mnie osobiście tamte pojazdy są dużo lepsze, dużo przyjemniejsze w grze. S T G jest medem, którym tak naprawdę gra się bardziej jak T D-kiem, więc to już nie każdemu musi pasować. Druga sprawa, macie wieżę z tyłu, to jest kolejna rzecz, która niekoniecznie musi pasować wszystkim osobom. No i tutaj mamy troszkę inną charakterystykę działa, bo nie mamy jakiejś tam plujki, nie mamy działa, które strzela, nie wiem, po dwieście pięćdziesiąt, tylko mamy działo, które strzela aż po trzysta dziewięćdziesiąt, czyli właśnie tak bardziej w stylu T D-kowym. Ale no niestety yy, mamy tutaj tragiczny D P M, do, które, do czego zaraz przejdę. Bardzo dobrą celność bazową mamy, bo zero trzydzieści trzy na radzieckiej sto dwudziestce dwójce to jest naprawdę na papierze świetna celność. I wiele osób się nad tą celnością rozpływa, że działo jest super, super celne i jest świetne. Ja pograłem i tak powiem, że średnio. Yy, owszem, wiadomo, no można by się czepiać, że są działa bardziej takie niecelne, bardziej takie, które często, często puszczają kalafiory i zgodzę się z tym, ale yy, w tej giereczce jest oczywiście nasze kochane R N G, co powoduje, że nawet mm, najbardziej celne działo potrafi od czasu do czasu strzelić nie tam, gdzie byśmy sobie życzyli. I o ile jest to na pojeździe, który ma duży D P M do zaakceptowania, to niestety na tym czołgu, na czołgu, który z takim wyposażeniem, czyli dosyłaczem, dyrektywą do dosyłacza oraz biją, ładuje, moi drodzy, prawie jedenaście i pół sekundy. Każde pudło, każdy ding bardzo boli.
Osoby, które przychodzą do mnie na Twitcha, zapewne pamiętają gdzieś tam ten ostatni wieczór, w którym dobijałem do pięćdziesięciu bitew na S T G, jak bardzo to działo siało, w jakich sytuacjach ono nie trafiało i się zastanawialiśmy, jak to jest, bo z celnością działa, z dobrą celnością to miało niewiele wspólnego. Nie wiem, może miałem pechowy wieczór, ale naprawdę mnie to irytowało. I teraz ktoś powie, no dobra, no właśnie, masz celne działo, strzelasz, grasz jak T D-kiem. No, czyli trochę jak Revalorize, który też ma trzysta dziewięćdziesiąt alfy i też ma bardziej, bardziej się gra jak T D-kiem niż jak medem. No i rewka nie jest zbyt dobra, jeśli chodzi o realia wota. I z S T G mam to samo, to samo uczucie. Jeżeli chciałbym, jeżeli mam grać czymś jak T D-kiem, to wolałbym kupić T D K. Bo jeżeli mogę sobie szkolić załogę na czołgi średnie, no to już lepiej kupić T pięć cztery Mod jeden czy T czterdzieści cztery sto i tamtymi czołgami będę grał jak medami. A jak mam grać T D-kiem, to sobie mogę kupić S U sto trzydzieści P M albo I S U sto pięćdziesiąt dwa K. Stanie gdzieś w krzaku, czy generalnie próba, próba snajpienia i grania jak T D-kiem ma jak najbardziej sens w tym pojeździe, tylko że z drugiej strony no, będziecie sobie się bawić pojazdem w T D K, który ma dwieście dwanaście penetracji na pocisku zwykłym i dwieście czterdzieści osiem na goldzie. I o ile, jeżeli weźmiemy, że to jest med, to wartości te są naprawdę spoko. Ale jeżeli mamy grać stylem T D K, no to już niekoniecznie, bo jednak T D ki na poziomie ósmym tą penetrację mają zazwyczaj dużo, dużo lepszą i bardzo często też dużo, dużo lepszą alfę, yy, która robi robotę. Do tego badziewny D P M z takim ustawieniem, to jest dwa tysiące trzydzieści osiem, powoduje, że, tak jak już wspominałem, jeżeli spudłujecie, jest problem, ale największy problem jest, kiedy dochodzi między wami do walki z jakimś innym ósmym tierem jeden na jeden. Jeżeli on jest na full H P, no to macie problem, bo prawdopodobnie rozwali was na D P M. Jeżeli nie traficie, odbijecie się, no to macie problem, bo prawdopodobnie rozwali was na D P M, więc tym czołgiem wymiana, walka jeden na jeden jest raczej niezalecana, ewentualnie tylko wtedy, jeżeli macie pewność, że po prostu wyjedziecie i gościa skończycie. Tylko pamiętajcie też, że jest, są, jest coś takiego jak, widł, jak widełki R N G w losowaniach uszkodzeń, więc jeżeli patrzycie, że koleś ma około trzystu tam dziewięćdziesięciu hapsów, wyjeżdżacie, chcecie go skończyć, a wam nie polosuje, no to też macie problem przez jedenaście i pół sekundy. I to, i to wnerwia. Gram z gaśnicą, bo niestety pojazd, obrywając od przodu, lubi się zapalić, więc tutaj uczulam, jeżeli chcecie grać z racjami bojowymi, to jest to spore ryzyko i robicie tą, robicie to na własną odpowiedzialność. Depresja działa sześć stopni, nie jest, nie ma to, to nie jest szał, ale biorąc pod uwagę budowę, to też nie ma, e, tragedii. Ja osobiście no, nie polecam S T G raczej w pierwszej kolejności, raczej bym odradzał, jeżeli lubicie medy klasyczne, no to, to granie nim nie musi wam sprawiać frajdę. Ja go nie lubię, zrobiłem co miałem zrobić i znowu sobie będzie stał, będzie sobie stał w garażu. Zresztą w dzisiejszych realiach WOTA cała ta linia do K dziewięćdziesiąt jeden to jest tak średnio potrzebna, bo K dziewięćdziesiąt jeden ma wiele wad, niewiele zalet. Ostatnio sobie nawet nim troszkę pograłem, tam z kilku, nie wiem, z dwadzieścia, z trzydzieści bitew i to działo, które kiedyś wydawało mi się dość dobre, wydaje mi się w obecnych realiach WOTA, że jednak mogłoby mieć ciut lepszą stabilizację i być pewniejsze. I o ile jeszcze, jak robiłem film o K dziewięćdziesiąt jeden, no to porównując go z tamtejszym Leopardem, byłem nawet zadowolony z tego radzieckiego czołgu, jeśli chodzi o styl gry. To obecnie, kiedy Leopard jeden dostał zmiany i stał się naprawdę zacną maszyną, gra się nim naprawdę nieźle, to taki K dziewięćdziesiąt jeden jest totalnie bezużyteczny i nie ma co się dziwić, że jeżeli gracie na dziesiątych tierach, to praktycznie tamtego czołgu radzieckiego z wieżą z tyłu się nie spotyka, no bo on to nie jest czołg metowy, delikatnie mówiąc, a tak naprawdę w obecnych realiach WOTA to nie jest nawet dobra maszyna. I chyba to by było na tyle. Załogę, tak jak mówię, z T sześćdziesiąt dwa mam, to nie jest, i to jest któraś tam załoga z T sześćdziesiąt dwa, nawet nie ma skończonego czwartego perka, tego czwartego perka będę chciał pewnie skończyć, ale raczej przerzucę tę załogę do T pięćdziesiąt cztery mod jeden albo do T czterdzieści cztery sto, bo po prostu grając na S T G przyjemności nie mam. Dobra, jesteśmy w bitwie. No i to jest losowanie, które daje jakąś tam nadzieję na dobrą bitwę, przede wszystkim na frajdę jako taką z S T G, czyli losowanie na szóste tiery. No bo na takiej szóstce, czy nawet siódemce Alfa trzysta dziewięćdziesiąt robi wrażenie, jeżeli za tyle zbierze. Zapewne też zastanawiacie się, po co gram z lornetką. Otóż dlatego, że S T G ma badziewny zasięg widzenia, naprawdę słaby. Owszem, można spróbować zagrać z optyką, dopchać ją jakoś innymi pierdołami, innymi rzeczami, perkami i może zgranie z optyką by wystarczyło, ale jak widzieliście, tam moja załoga jest na razie słaba. Nie gram z racjami bojowymi, bo nie chcę, bo nie chcę ryzykować pożar, a też wolę dyrektywę na, wolę dyrektywę na przyspieszenie ładowania niż na zwiększenie zasięgu optyki, stąd właśnie zdecydowałem się, żeby nadrabiać braki w zasięgu widzenia, założę lornetkę. Do tego też, tak jak mówiłem, często S T G się gra raczej pasywnie, gdzieś raczej się przykampi, gdzieś przy krzaczku, więc macie czas na to, żeby tę lornetkę odpalić, macie wieżę, więc też nie ma problemu. Cofam się, żeby być za krzaczkiem i T pięćdziesiąt nie miał szansy, żeby T pięćdziesiąt nie miał szansy na wyspotowanie mnie.
Teraz udało się wyeliminować go po mojej asyście. tysiąc sto dziewięćdziesiąt sześć uszkodzeń, dwieście dziewięćdziesiąt siedem asysty, tyle mam na koncie. To, że S T G ma badziewny D P M, oznacza, że żeby naprawdę cieszyć się tą maszyną, żeby mieć dużą przyjemność z gry, trzeba trafić na bitwę niejednostronną i nie krótką. Przede wszystkim na bitwę, która trochę trwa, bo jeżeli macie D P M, to potrzebujecie czasu, żeby gdzieś te obrażenia robić. Jeżeli bitwa jest zbyt szybka, zbyt jednostronna, przede wszystkim za krótka, to możecie nie mieć kiedy nastrzelać, nie mo-, możecie nie mieć kiedy trafiać w przeciwników, bo po prostu będziecie przeładowywać i kiedy jeszcze gdzieś tam jest okazja na trafienie w jakiś czołg, gdzie czołgiem z lepszym D P M-em moglibyście oddać strzał, a wy będziecie dalej na ładowaniu, to po prostu wasi sojusznicy będą zabierać wam damage. To samo tyczy się sytuacji, w której wasza drużyna jest miażdżona, po prostu jeżeli wyjedzie na was dużo czołgów wroga, oddacie jeden strzał i to będzie tyle, bo prawdopodobnie przez te jedenaście i pół sekundy, jeżeli będziecie na spocie, nie zdążycie przeładować, tylko raczej was rozwalą. Tutaj mam akurat bitwę, która układa się świetnie, bo mam dużą mapę, jaką jest Redshire. Jest to tryb spotkaniowy, to akurat ma mniejsze znaczenie, no ale warto też o tym wspomnieć. Moja drużyna nie jest zbyt mocna, drużyna wrogów nie jest zbyt mocna, patrząc po rozjazdach i po tym, co się dzieje. Ta bitwa nie śpieszy się, jest bitwą raczej, która trochę potrwa, więc będę miał szansę, żeby te uszkodzenia zrobić. Jest Tygrys P, podjechał sobie, bo nikt z nas nie, z naszych czołgów nie pojechał na zamek, jeszcze od Churchilla obrywam, więc muszę mieć tego świadomość, że tam stoi. Czas celowa-, czas celowania mógłby być delikatnie lepszy, no jeżeli mamy bazować na tym dziale przy tak słabym D P M-ie, bo niestety, zobaczcie, sporo jednak zajmuje, zwłaszcza po rozjeździe, skupienie tej armaty po, po ruchu. No a jednak muszę mieć pewność, że, że będę mógł trafiać. I teraz znowu cofam, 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 a Tygrys P, Tygrys P bez problemu mnie raczej będzie przebijał. Pojawia się jeszcze Churchill, na szczęście on się ode mnie odbił. Warto tutaj Wam wspomnieć, że oczywiście ja podczas ogrywania grałem sobie na różowym dosyłaczu i, i, i różowym stabilizatorze, więc wyglądało to ciut lepiej. Ten czas ładowania też był troszeczkę lepszy, chociaż niewiele lepszy. No i niestety teraz trafiła się nieciekawa sytuacja, bo artylerzysta nie dość, że mnie ogłuszył, to jeszcze wyeliminował mi celowniczego, no co jest dla tego czołgu dramatem, bo przy długim czasie ładowania chcielibyście, żeby ta pestka raczej leciała tam, gdzie sobie tego życzycie, a bez celowniczego jest po prostu to trudne. trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt uszkodzeń zrobionych, dziewięćset dwadzieścia asysty. Ja muszę teraz starać się jeszcze wytrzymać te kilkadziesiąt sekund, około właśnie pół minuty, żeby przywrócić swojego celowniczego i licząc na to, że mnie Tygrys P nie wydoi, yy, mając nadzieję, że nie dostanę od artylerii.
Więc spotuję go, ale też na wariata nie wyjeżdżam, bo przy rozwalonym celowniczym mógłbym skalafiorzyć nawet z najbliższej odległości. osiem do czterech mamy już dość mocno zarysowaną przewagę. Jest Tygrys P i teraz nawet na uszkodzonym celowniczym udało mi się trafić. To był dość bliski dystans, bardzo dużo szczęścia w tym momencie. Celowniczy uleczony, no i dojeżdżam, żeby tutaj zacząć dokańczać przeciwników. dziewięć do pięciu, Tygrys P jest teraz na przeładowaniu, więc go eliminuję. Tutaj też przed chwilą padł żółw ubity przez Jacksona. Oczywiście o Turtlu też macie u mnie materiały na kanale. To jest też bardzo, bardzo rzadka maszyna. Bardzo rzadko ją spotykam na ósemkach. Niestety, co pokazuje o jej sile. Ale o tym kilka, kilka filmów z Turtla się na kanale trafiło, więc jeżeli ich nie oglądaliście, to odsyłam do playlisty z pojazdami brytyjskimi. Teraz dojeżdżam, jest Nashorn. Trafiam na szczęście. Miałem nadzieję, że to jeszcze go z tarana pociągnę, ale artyleria go dobija. Na moje konto powędrowała asysta, cztery tysiące sto trzydzieści dziewięć uszkodzeń zrobionych, tysiąc dwieście osiemdziesiąt zrobionej asysty i zobaczcie, właśnie tutaj była taka sytuacja, że z czołgiem z lepszym D P M-em tego R H M-a bym dobił. Dobiłbym, miałbym więcej uszkodzeń, miałbym czwartego fraga, a niestety tutaj jeszcze byłem na przeładowaniu, spotowałem go i dzięki temu mój yy, drużynowy go wykończył. Teraz będę jeszcze tworzył pluton dynamiczny z T dwadzieścia, bo ma yy, też trzy fragi, poszukiwania artylerii. Ja będę jej szukał w tych okolicach, ale okaże się, że Arcioszka będzie tutaj i już do niej nie dojadę. Churchill ją tam ogarnie, więc nie przedłużamy i idziemy do wyników. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła odznaka mistrzowska asa pancernego, a że była to moja pierwsza M K na S T G w tej wersji oczywiście bez malowania, no to bitwa z kronikarskiego obowiązku ląduje na kanale. Do tego dorzucamy dużego kolibra oraz Braterstwo Broni, czyli Bija, bo też niektórzy pytali, co to jest Bija. Bija to jest oczywiście skrót od Brother in Arms, czyli właśnie w wocie jest to Braterstwo Broni. Jest to zarówno medal, jak i umiejętność tutaj, którą macie z tą łapką. cztery tysiące sto trzydzieści dziewięć uszkodzeń zadanych, tysiąc czterysta trzydzieści dziewięć asysty i trzy fragi. Dało łącznie tysiąc dwieście trzydzieści pięć punktów bazowego expa. Nie jest to wynik rewelacyjny, ale o dziwo okazało się, że na tym czołgu wystarcza na M K w tamtym dniu, co też pokazuje, no, że dana maszyna popularna zbytnio nie jest. piętnaście strzałów oddałem, dwanaście trafiłem, wszystkie z penetracją na te cztery tysiące sto trzydzieści dziewięć uszkodzeń zadanych, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt siedem na dystansie powyżej trzystu metrów. Przejechałem troszkę ponad dwa kilometry.
Tak jak mówiłem, tysiąc czterysta trzydzieści dziewięć punktów asysty. To wszystko z różnymi bonusami złożyło się na sto osiemdziesiąt sześć tysięcy kredytów zarobku. Do tego wpadło dwadzieścia sześć obligacji. No i to by było tyle. Jeżeli macie S T G, niezależnie czy w wersji gwardzisty, czy w wersji takiej w garażu, to piszcie proszę, co o nim sądzicie. Jeżeli lubicie ten czołg, to napiszcie dlaczego i czy nie przeszkadza Wam słaby D P M oraz to, że przy graniu T D K tak średnio z tymi parametrami penetracji. A jeżeli nie macie ten czołg, ale nie jesteście jego fanem, to też napiszcie mi proszę w komentarzach. Dlaczego? Dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas, dziękuję za wszystkie łapki w górę pod tym materiałem, za Waszą aktywność. Pamiętajcie proszę o mediach społecznościowych, Facebooku, Instagramie. Moim patronom jak zawsze dziękuję za wsparcie, dziękuję też wszystkim osobom, które nie przewijają reklam. No i widzimy się w kolejnych materiałach. Miłego dzionka, trzymajcie się, cześć!